Chwała Bogu. Witam serdecznie wszystkich zebranych w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Witam też serdecznie i pozdrawiam, czy też pozdrawiamy tych, którzy odsłuchują nas na stronce, którzy z różnych powodów, czy też z powodu ograniczeń, czy z powodów zdrowotnych nie mogą się być z nami. Pozdrawiamy Was wszystkich, kochani, my wiemy, którzy z Was chorujecie. Pozdrawiamy Was i będziemy trwać w modlitwie za Wami. Amen. Bracia, siostry, przyjaciele, chciałbym dziś zwrócić troszkę naszą uwagę na słowa. Na słowa, jakie wypowiadamy nad swoim życiem, czy też nad życiem innych ludzi. Jakie myśli mamy w głowie? Czy myślimy pozytywnie, czy negatywnie o sobie samym, czy też o innych? Czy rozumiemy, że to jest tak, że to, co najpierw pomyślimy, tak, dopiero następnie mówimy. A słowa mają moc. I teraz w zależności od tego, co wypowiadamy, ściągamy na swoje lub czyjeś życie przekleństwo bądź błogosławieństwo. Amen. Słowa mają moc. Bóg rzekł słowo i stało się, zaistniało. Na początku było słowo, a słowo było u Boga, a Bogiem było Słowo. Ewangelia Jana 1:1. Bóg to Słowo. Jedno z imion Jezusa to Słowo Boże. Gdy Pan Jezus uzdrawiał, działo się to na podstawie wypowiedzianego słowa. Na przykład chcę, bądź oczyszczony. Jeżeli drzewo figowe uschło, to też na podstawie słów. Niechaj nikt na wieki siebie owocu nie jada. I jak pamiętamy, to się stało w ciągu jednej nocy, drzewo uschło. A więc widzimy wyraźnie, że słowa mają moc. Mają moc darzyć życiem i mają moc niszczenia. Pytanie, czy my chcemy darzyć życiem? Czy chcemy darzyć miłością, pokojem, radością? Czy może chcemy nieść, sprawiać smutek, cierpienie, lęk? Czy chcemy niszczyć życie, czy je zachować i ratować? Nie ulega wątpliwości, że jako chrześcijanie pragniemy nieść życie, ponieważ nasz wzór, nasz przykład, za którym podążamy, Pan Jezus Chrystus, przyszedł po to, by owce miały życie i obfitowały. Więc my, chcąc Go naśladować, też tak chcemy, też tego pragniemy. To wróg, szatan, przyszedł, by kraść, wytracać, zarzynać. Ale oczywiście tego jego mościa to my kopiować nie chcemy. Zgadzamy się?
W liście do Rzymian, w 12 rozdziale, 14 wersecie możemy przeczytać takie słowa: błogosławcie tych, którzy was prześladują. Błogosławcie, a nie przeklinajcie. I myślę, że to jest dla nas proste. Dlaczego mamy błogosławić? Przecież przeklinając im, czyli złorzecząc innym, ściągnęlibyśmy na ich życie nieszczęście. A my chcemy ściągać, jak już ustaliliśmy, na życie innych to, co dobre. Amen? Dlatego mamy im błogosławić, dobrze życzyć i dobrze się wypowiadać. W pierwszym liście Piotra, trzecim rozdziale, wersety 9, 10. Nie oddawajcie złem za zło, ani obelgą za obelgę, lecz przeciwnie, błogosławcie, gdyż na to powołani zostaliście, abyście odziedziczyli błogosławieństwo. Bo kto chce być zadowolony z życia i oglądać dni dobre, ten niech powstrzyma język swój od złego, a wargi swoje od mowy zdradliwej. No i widzimy ponownie, że mamy błogosławić, czyli wypowiadać dobre słowa, dobre rzeczy, ogłaszać dobre rzeczy nad życiem innych ludzi. I to jest, widzicie, z obietnicą, abyście odziedziczyli błogosławieństwo, tak? Na to zostaliśmy powołani. I czytamy w 10, bo kto chce być zadowolony z życia i oglądać dni dobre. Chcesz być zadowolony z życia i oglądać dni dobre? Powstrzymaj swój język od wypowiadania złych rzeczy, czy to nad życiem innych ludzi, czy to nad życiem swoim własnym. Powinniśmy uczyć się, nie mówię, że musimy wszystko umieć od razu idealnie, ale uczyć się brać odpowiedzialność za swoje słowa. Jest takie nieładne powiedzonko, nieprzyjemne, a niech cię szlag trafi. W naszym kraju używają tego ludzie często, tak? No i teraz pomyślmy, że chrześcijanie tak mówią, a potem dziwimy się, że komuś temu nie układa się w życiu, tak? Może choruje, może miał wypadek samochodowy, no ale przecież sam żeś przekleństwo na jego głowę ściągał. Nie wiem, czy sprawdziłeś kiedykolwiek w internecie, co znaczy szlag, a niech cię szlag trafi, tak? Niech przyjdzie nagła śmierć i tak dalej. To pochodzi z niemieckiego, możemy sobie sprawdzić. I ludzie tak mówią, a potem dziwią się, że kogoś tam nieszczęście spotyka. Powinniśmy uczyć się wypowiadać pozytywne słowa i takie też mieć nastawienie. A to tak naprawdę wyjdzie z pożytkiem dla ciebie samego i też dla twojego otoczenia. Ja wiem, zdaję sobie sprawę z tego, że dla niektórych ten temat może wydawać się troszkę drażliwy.
Kojarzy nam się z pewnym ruchem, ale dobrze jest pamiętać, że znaczna część pewnych nauk, nawet z tego ruchu, jest do pewnego momentu tak samo Boża, podstawy, uzasadnienie znajduje się w Biblii. Niestety czasem w niektórych przypadkach następuje często takie przegięcie, gdzieś za daleko w jakimś kierunku to idzie. No dobrze, dziś chodzi, o co dziś chodzi? O nasze nastawienie, o to, jak wierzymy. Czy wyznajemy i wypowiadamy pozytywne rzeczy nad naszym życiem, bądź nad życiem innych? Czy wyznajemy negatywne rzeczy i wypowiadamy słowa przekleństwa? Wiemy, to już ustaliliśmy, że jako chrześcijanie w stosunku do innych powinniśmy wypowiadać słowa błogosławieństwa. A więc pozytywne rzeczy, tak? I jeszcze jedno takie miejsce dosyć ciekawe z czwartej Księgi Mojżeszowej. 14 rozdział, werset 19 i 20. Tam pamiętamy, Izraelici się buntowali cały czas względem Boga. Pan się na nich gniewał. I tam czytamy takie słowa. 14 rozdział czwartej Księgi Mojżeszowa, 19 i 20 werset. Odpuść przeto winę tego ludu według wielkości Twojej łaski, jak już przebaczałeś ludowi temu od czasu wyjścia z Egiptu aż dotąd. I rzekł Pan, odpuściłem na Twoje słowo. Zobaczmy ciekawostkę. Bóg nie mówi, odpuściłem Mojżeszu ze względu na ciebie. Odpuściłem Mojżeszu ze względu na to, że się wstawiałeś. Oczywiście, że on się wstawiał. Ale nie są użyte te słowa teraz. Odpuściłem, no dlatego, że mnie błagałeś, tylko odpuściłem na Twoje słowo. A jakie było słowo? Odpuść, odpuść, odpuść. Czytamy, odpuść przeto winę tego ludu. Teraz pomyślmy sobie o Mojżeszu, który zamiast odpuść wołałby ukarz. I w ten sposób wykreowałby zupełnie inną rzeczywistość. Wiele lat temu, pamiętam, to byłem jeszcze w Gołdapi, jeden pastor, brat nam miły, opowiadał, jak to Żydzi, on wtedy miał chyba, już nie pamiętam, ale w ten czas miał na myśli akurat Żydów ze Stanów Zjednoczonych, pozytywnym ogłaszaniem, wyznawaniem wpływają na przyszłość swoich dzieci. Kreują ich charaktery, mówiąc im od niemowlaka, dosłownie od niemowlaka mówią, będziesz lekarzem. Tam powiedzmy tam Icek, nie? Nie wiem, to imię jest im Icek? No tam imię, tak. Mówi, będziesz lekarzem, będziesz lekarzem, tak? Albo będziesz prawnikiem, ty będziesz prawnikiem. I temu podobne. I tak cały czas im wmawiają. I nie muszę chyba wyjaśniać, że Żydzi, czy nam się to podoba, czy nie, nam się podoba, ponieważ Słowo Boże nas poucza, by błogosławić naród wybrany. Wiemy, że Żydzi to jest wykształcony i przodujący naród tak naprawdę na całym świecie.
Ale możemy pomyśleć, dlaczego tak jest. Błogosławieństwo Boże to raz, a dwa, oni nie mówią dzieciom, jesteś brzydki, jesteś głupi, nic z ciebie nie będzie i tak dalej. Nie, oni mówią, jesteś mądry, jesteś ładny, będziesz lekarzem, będziesz prawnikiem i tak dalej. I tym, co mówią, sieją ziarno w ich sercach i umysłach, a to skutkuje, owocuje w przyszłości. Zgadzamy się? Amen. Ewangelia Mateusza, 12 rozdział. Ewangelia Mateusza, 12 rozdział. Wersety przeczytam od 34 do 37. Plemiona żmijowe, jakże możecie mówić dobrze, będąc złymi? Albowiem z obfitości serca mówią usta. Dobry człowiek wydobywa z dobrego skarbca dobre rzeczy, a zły człowiek wydobywa ze złego skarbca złe rzeczy. A powiadam wam, że z każdego nieużytecznego słowa, które ludzie wyrzekną, zdadzą sprawę w dzień sądu. Albowiem na podstawie słów twoich będziesz usprawiedliwiony i na podstawie słów twoich będziesz potępiony. Czytam ten fragment, by pokazać, jak ważne są słowa. Wiecie, często wyrywamy z kontekstu tylko werset 35. Dobry człowiek wydobywa z dobrego skarbca dobre rzeczy. I to wtedy można przyrównać do wszystkiego, do dobrych uczynków, tak, do zachowań różnych form. Ale tak naprawdę, jeżeli przeczytamy całość właśnie, kontekst, to widzimy, że to jest mowa o słowach, o tym, co mówimy. Jeżeli wydobywamy ze swego skarbca dobre rzeczy, to znaczy, że wydobywamy dobre słowa, słowa błogosławieństwa, nie słowa przekleństwa. A każde słowo nieużyteczne, jak czytamy, zdamy z tego sprawę. Także widzimy, jak bardzo ważne jest to, jakich słów używamy, jakim leksykonem się posługujemy i co wypowiadamy nad życiem innych ludzi, czy też nad swoim własnym. Idźmy dalej. Pozytywne wyznawanie. Jak my czasem zupełnie niepotrzebnie boimy się, czy też unikamy tego sformułowania. Oczywiście, ja to po części rozumiem, jak już wspomniałem, może to być spowodowane tym, że napatrzyliśmy się gdzieś na jakieś nadznaczne nadużycia w tej kwestii. I opowiem też w związku z tym autentyczny przykład takiego przegięcia. To jest autentyczna historia, mężczyzna chory w Warszawie, umierający na raka, po tego typu naukach, gdzie jest jakieś tam przegięcie w którąś stronę, tak? On umiera na raka, inni wierzący z nim rozmawiają, dzwonią do niego, ja jestem zdrowy. On wyznaje pozytywnie, że jest zdrowy. Słuchaj, mówią, no to co, mam się nie modlić o uzdrowienie? I cisza. Nie potrafił odpowiedzieć. I ten człowiek oczywiście już nie żyje. I nie odpowiedział. On nie potrafił zaakceptować faktu, że ja jestem chory i teraz mogę wołać o uzdrowienie. To było takie przegięcie, tak? On po prostu Umarł na raka, będąc zdrowym. Też zdrowym w cudzysłowie, tak? No bo umarł na raka, będąc według niego zdrowym. Tak bardzo pozytywnie wyznawał, że jest zdrowy, że nie potrafił zaakceptować faktu, że jestem chory i potrzebuję teraz wołać o uzdrowienie. Ale to jest, wierzę, że to są skrajne tylko jakieś przypadki, tak? Ale moi drodzy, pomimo takich negatywnych, drastycznych i smutnych przykładów, które czasem się zdarzają, nie oznacza to, że całość nauki o pozytywnym wyznawaniu ląduje w koszu. Nie, ponieważ to jest biblijne i ma swoje uzasadnienie, ma swoje podstawy w Słowie Bożym. Amen. Jak myślisz o sobie? Zastanów się przez chwilę. Co wyznajesz? Co ogłaszasz nad swoim życiem? Albowiem ja wiem, jakie myśli mam o was, mówi Pan. Myśli o pokoju, a nie o niedoli, aby zgotować wam przyszłość i natchnąć nadzieją. Słowa z Księgi Jeremiasza, 29 rozdziału, z 11 wersetu. To są słowa, które mówi Bóg. Bóg wypowiada je przez proroka. No i teraz pomyśl, jakie masz o sobie myśli. Jeżeli sam Bóg ma o tobie dobre myśli, jeżeli sam Bóg chce natknąć cię nadzieją, mówi, że chcę natknąć cię nadzieją i mam myśli o pokoju, aby zgotować ci przyszłość, a nie zgotować ci nieszczęście, bądź brak przyszłości. To dlaczego ty miałbyś, czy miałabyś myśleć o sobie inaczej? Dlaczego miałbyś, czy miałabyś wypowiadać się o sobie w czasie przyszłym w sposób negatywny, w sposób destrukcyjny dla twojego życia, a nie w sposób pozytywny, w sposób budujący, w taki sposób, że będzie dobrze, że w Jezusie Chrystusie wszystko się ułoży, w sposób, który natchnie nadzieją, jak czytamy, ponieważ Bóg ma myśli takie i chce natchnąć się nadzieją. Większość z nas zna historię, czy dokładnie, czy może tylko trochę pobieżnie ze słyszenia, ale większość z nas zna historię uzdrowienia niewiasty, która 12 lat cierpiała na krwotok. Dotknęła się ukradkiem szaty Jezusa i została uzdrowiona. Ale dlaczego została uzdrowiona? To znajduje się w Ewangelii Marka. Oczywiście nie tylko, ale ja przeczytam z Ewangelii Marka, 5 rozdział, wersety 25, od 25 do 29. A niewiasta, która od 12 lat miała krwotok i dużo ucierpiała od wielu lekarzy i wydała wszystko, co miała, a nic jej nie pomogło. Przeciwnie, raczej jej się pogorszyło. Gdy usłyszała wieści o Jezusie, podeszła w tłumie z tyłu i dotknęła szaty Jego, bo mówiła: jeśli się dotknę choćby szaty Jego, będę uzdrowiona. I zaraz ustał jej krwotok i poczuła na ciele, że jest uleczona z tej dolegliwości.
Dlaczego została uzdrowiona? Bo szła i mówiła, po co ja tam idę, to nic nie da, 12 lat już krwawię i na lekarzy tyle wydałam, nikt mi pomóc nie mógł, to pewnie ten Jezus też mi nie pomoże. Nie. Ona nie ogłaszała nad swoim życiem dalszej choroby, nie ogłaszała nad swoim życiem, że nic się nie wydarzy, że nie nadejdzie pozytywna zmiana. Czytamy wyraźnie, bo mówiła, jeśli się dotknę choćby szaty Jego, będę uzdrowiona. Ona, czytamy, nie tylko wierzyła, ale też to mówiła. Tak czytamy, więc ogłaszała. Dzisiaj tak się tego boimy. Ona pozytywne rzeczy nad swoim życiem ogłaszała, że gdy przyjdę do Jezusa, to rzeczywistość mojego życia ulegnie zmianie.
Amen.
Amen. I tak też się stało. Znamy historię, zresztą przeczytałem werset 29, że ustał jej krwotok. To jest cudowne. Wiecie, ja myślę, że z nastawieniem właśnie takim, że po co tam iść, nic się nie wydarzy, to po co w ogóle iść? Nie widziałbym celowości jej wędrówki i udania się w drogę. I wcale bym się nie zdziwił, gdyby szła z takim nastawieniem. Bogu dziękować, że ona szła z pozytywnym nastawieniem. Ale gdyby szła z negatywnym nastawieniem, wcale bym się nie zdziwił, że gdyby po prostu nic się w ten czas nie wydarzyło. Tak się boimy pozytywnego wyznawania i ogłaszania nad sobą dobrych rzeczy, ogłaszania błogosławieństw. Zupełnie nie rozumiem czasem, dlaczego chrześcijanie mieliby mieć z tym problem. Czy my wiemy, że w świecie, nawet w świecie, pomijając nawet kwestię wiary, każdy wie, że optymistom żyje się lepiej niż pesymistom. Pesymiści szkodzą swojemu zdrowiu. Ciągłe narzekanie, widzenie wszystkiego w czarnych barwach, wszystko jest źle, wszystko się nie uda, tak? To prowadzi w końcu do chorób i duszy, i ciała. Natomiast optymistyczne nastawienie jest zdrowe. Sprawia radość naszej duszy i nasze ciało fizyczne też jest dzięki temu zdrowsze. Poza tym ciągłe mówienie będzie źle, to się nie uda, sprawia często, nie mówię, że zawsze, ale często, nie chcę przytaczać z Biblii przeklęstw, znamy, tak, przecież Rachela, śmierć Racheli, dlaczego umarła? Tak, ponieważ Jakub ją przeklnął, czy Laban, nie pamiętam, Jakub bodajże, tak? U tego, u kogo znajdą się bożki, niech umrze. I to się wykonało po czasie. I wiele innych takich sytuacji w Biblii miało miejsce, gdzie jakiś mąż z Biblii wypowiedział przekleństwo i czy teoretycznie nic nie wydarzyło, ale po latach to się ziściło. Słowa nie straciły na ważności. Więc, moi drodzy, często właśnie tak jest, że tak się dzieje. Jeżeli tak mówimy, to się nie uda, będzie źle, to ściągamy sami na siebie przez moc słów nieszczęście. Na przykład zachoruję, zachoruję, no to w końcu nie dziw się, że zachorowałeś, tak? Wmówisz to sobie i takimi słowami dasz diabłu, dasz chorobie przystęp do twojego ciała.
Pomyśl sobie, jedziesz na jakieś badania, jakiekolwiek badania, tak? I co, jedziesz tam w strachu, w lęku i mówisz sobie, będzie źle, będzie źle, wyniki będą dla mnie fatalne. W ten czas znacznie powiększasz, zwiększasz prawdopodobieństwo, że tak właśnie będzie. Przecież sam, czy też sama wypowiadasz właśnie nad sobą przekleństwo. Ja osobiście wolę jechać z myślą, będzie dobrze. Wolę jechać w pokoju z pewnością, że mój Jezus czuwa nad wszystkim. Pomyślmy uczciwie przez chwilkę o tym. No, żenimy się, czy też wychodzimy za mąż, tak? Kupujemy auto, stawiamy dom, no i co? Żenisz się i na pewno dostanę żonę, która nie będzie umiała gotować, będzie <clears throat> wredna i dokuczliwa, jak to czytamy, rynna cieknąca w Biblii, tak? Czy też wychodzisz za mąż i sobie myślisz, nie no, mąż będzie niedobry, będzie krzyczał, będzie despotą. To po co w ogóle się żenić, tak? Czy myślisz pozytywnie, tak? O tym wszystkim. Kupujesz auto, no na pewno kupię złom, nie będzie działał, koła mi odpadną, silnik po dniach umrze. No, jak tak będziesz mówił, to nawet jakbyś kupił dobre, to nie zdziwię się, jak przyjdzie diabeł i zniszczy to auto i będzie popsute. Czy stawiasz dom na przykład taki, no będzie źle, dach mi będzie ciekł, krzywo postawią mi ściany. Słuchajcie, myśląc w taki sposób, dręczysz sam siebie. Po prostu dręczysz sam siebie. Czy też idziesz na rozmowę kwalifikacyjną o pracę, tak? Nie przyjmą mnie, mało umiem, mam zbyt małe doświadczenie, na pewno będą lepsi kandydaci ode mnie. To po co w ogóle tam idziesz? To mówię, to jest dręczenie samego siebie. I pomału zmierzając ku końcowi, chcę po prostu powiedzieć, bądź dobrej myśli. Ogłaszaj nad swoim życiem, nad swoimi przedsięwzięciami dobre rzeczy. Ogłaszaj powodzenie. To wyjdzie na dobre twojemu zdrowiu, zarówno duchowemu, jak i fizycznemu. Widzimy w Słowie Bożym, że wypowiadanymi słowami w jakimś stopniu mamy wpływ na rzeczywistość nas otaczającą. I kończąc, pomału kończąc, przeczytajmy jeszcze jeden fragment ze Słowa Bożego. On będzie na koniec, ale tak naprawdę to od tego słowa zaczęła się cała usługa. Jeden werset w Księdze Kaznodziei Salomona, 5 rozdział, werset 17. Myślę, że nie mamy problemów ze zrozumieniem czytanego tekstu. Oto, co uznałem za dobre i co za piękne. Więc po pierwsze, to jest dobre i jest piękne. Móc jeść i pić i być dobrej myśli przy wszelkim trudzie, jaki się wznosi pod słońcem podczas krótkiego swojego życia, które mu dał Bóg, bo to jest jego los. I teraz pomyślmy, to jest dobre I to jest piękne. I nie chodzi o jedzenie i picie, to też, ale być dobrej myśli przy wszelkim trudzie. Być dobrej myśli, czyli pozytywnej myśli. A skoro jestem pozytywnej myśli, to jestem pozytywnego wyznawania. Mówię i wierzę, wierzę i mówię i myślę, że będzie dobrze. Czytamy przy wszelkim trudzie. Nie tylko przy aspekcie duchowym, przy wszelkim trudzie. Czy chodzi o kwestię wiary, czy o to, co mówiliśmy, żenisz się, wychodzisz za mąż, budujesz dom, idziesz pytać o pracę i tak dalej, cokolwiek robisz, bądź dobrej myśli przy wszelkim trudzie, bo to jest dobre i piękne, mówi nam Słowo Boże. A więc kończąc, drogi Kościele, bądź dobrej myśli. Amen? Amen. Powstańmy, kochani.